Dźwięk skrzypiec mieszał się z przytłumionym gwarem rozmów w wielkiej sali starożytnego klasztoru w Ubidos. Na zewnątrz świece oświetlały kamienną ścieżkę prowadzącą do wejścia. W środku Helena Duarte, lat 31, stała przed starym złotym lustrem, po raz ostatni poprawiając suknię w kolorze kości słoniowej. Wzięła głęboki oddech, próbując uspokoić serce. Dziś był dzień, w którym miała powiedzieć tak Miguelowi Vasquezowi, mężczyźnie, który wydawał jej się darem od Boga, a przynajmniej tak myślała. Do 5 minut temu. Z korytarza dobiegł znajomy śmiech. Miguel. Rozpoznałaby ten śmiech nawet na zatłoczonym stadionie. Powoli podeszła, jakby jej ciało poruszało się samo, i oparła się o ścianę, żeby posłuchać.
Jesteś pewien, że to się uda?
Oczywiście, że tak. Ona ufa mi bardziej niż własnemu ojcu. Kiedy tylko dostanę dostęp do dokumentów posiadłości, moje problemy się skończą.
Helenie przewróciło się w żołądku. Posiadłość. Miejsce, w którym dorastała, gdzie biegała wśród winnic i dębów. 180 hektarów, o które jej ojciec, Augusto Duarte, dbał przez całe życie. Majątek wart miliony.
On jest zajętym człowiekiem i chce, żeby jego córka była szczęśliwa. Wystarczy pokazać mu kilka dobrze przygotowanych projektów. Podpiszę bez zastanowienia.
I co wtedy? Zostaniesz z nią?
Dopóki będzie mi potrzebna. Kiedy dostanę to, czego chcę, łatwo będzie znaleźć wymówkę, żeby to wszystko zakończyć.
To zdanie przebiło ją jak ostrze. Helena nie wiedziała, czy chce płakać, krzyczeć, czy zerwać welon i odejść. Ale w tej chwili poczuła coś jeszcze silniejszego. Wyrachowany lód rozprzestrzeniający się po jej ciele. Jeśli Miguel miał plan, ona też zagra. I wygra.
Siostro, wszystko gotowe, wszyscy na ciebie czekają. No to idziemy.
Weszła do sali, jakby nic się nie stało. Stoły były pokryte białymi lnianymi obrusami i kompozycjami z polnych kwiatów. Goście wstali. W tle czekał Miguel, bez skazy w ciemnym garniturze, uśmiechając się tym urokiem, który mógłby oszukać każdego.
Jesteś piękna, córko, dziś, bardziej niż kiedykolwiek, ojcze. Każdy krok, który zrobiła w dół nawy, nie prowadził do małżeństwa, prowadził do niebezpiecznej gry.
Ksiądz rozpoczął ceremonię z typową powagą, ale Helena ledwo słyszała słowa. Jej umysł był skupiony na czymś innym, na każdym ruchu Miguela, na każdej zmianie wyrazu jego twarzy. Kiedy przyszła kolej na odpowiedzi, Miguel powiedział tak z teatralnym przekonaniem. Helena zrobiła to samo, ale w głębi duszy prawdziwa odpowiedź była inna. Tak, wyjdę za ciebie i tak, upewnię się, że słono zapłacisz za to, że mnie nie doceniłeś.
Kolacja odbyła się w głównej sali klasztoru, pod żyrandolami, które rzucały złote światło na stoły. Helena siedziała przy stole nowożeńców obok Miguela i naprzeciwko siostry Luizy. Między toastami a rozmowami zdała sobie sprawę, że Miguel bada sytuację. Długo rozmawiał z wujkiem Vasco, szanowanym prawnikiem w regionie, i śmiał się z kuzynem Bernardo, menedżerem lokalnej agencji nieruchomości.
Jesteś jakaś dziwna. To nerwy czy coś więcej?
Będę potrzebowała twojej pomocy, ale teraz o nic nie pytaj.
Muzyka zaczęła grać, zapraszając ich do pierwszego tańca. Miguel podał jej rękę, a Helena przyjęła ją, zachowując uśmiech.
Teraz to oficjalne. Jesteśmy zespołem.
Miguel wydaje się zachwycony rozmowami o posiadłości. Nawet zaproponował kilka pomysłów na następne zbiory.
Tata naprawdę myśli, że można mu ufać? Za wcześnie na osądy, ale wydaje się zdeterminowany. A ty jesteś szczęśliwa? Bardzo. Udane wesele? Tak, wesela zawsze mnie denerwują. A może denerwuje cię to, że za dużo wiesz? Nie wiem, o czym mówisz. Wiesz, tak. I powiem ci jedno, nie zrobię tu skandalu, ale nie pozwolę mu dostać tego, czego chce.
Miguel nie jest tylko ambitny. Ma niebezpieczne długi. Ludzie, którzy nie żartują. W takim razie będzie łatwiej, niż myślałam.
Tego wieczoru, już w pokoju hotelowym, Miguel rozmawiał przez telefon na balkonie. Helena, siedząc na łóżku, słyszała tylko fragmenty. Uspokój się, wszystko pod kontrolą. Wkrótce będę miał dostęp.
To był znajomy, który mi gratulował. Mam nadzieję, że mu powiedziałaś, że będziemy mieli razem wiele sukcesów.
W duchu Helena już knuła plan. Miguel dostanie dokładnie to, czego chciał. Ograniczony, kontrolowany i nadzorowany dostęp. Z dowodami każdego kroku. Jeśli ta historia już obudziła w tobie chęć powiedzenia ja na jej miejscu zrobiłabym to samo, albo to nigdy by mi nie przyszło do głowy, to chcę wiedzieć, co by ci przeszło przez myśl. Podziel się w komentarzach, co według ciebie Helena powinna zrobić dalej. Przeczytam każdy. A jeśli chcesz zobaczyć, jak kończy się ta gra, zasubskrybuj teraz, żeby nie przegapić kolejnego rozdziału. Ten kanał to miejsce, gdzie historie zamieniamy w lekcje życia, o których nikt ci nie opowiada. 2 dni później Miguel już pracował ze swoim teściem na posiadłości. Zaczął od prostych zadań, ale z każdą przerwą Helena zauważała, że próbuje przyspieszyć proces zdobywania zaufania.
Twój ojciec myśli o tym, żeby dać mi upoważnienie do podpisywania niektórych dokumentów. Powiedział, że w ten sposób mógłbym przyspieszyć biurokrację, kiedy go nie ma. To wielkie zaufanie. To pierwszy krok w realizacji naszych planów.
Córko, dam Miguelowi ograniczone pełnomocnictwo. Chcę zobaczyć, jak daleko się posunie.
Podpis został złożony tego samego popołudnia. Miguel odszedł z tym blaskiem w oczach, którego Helena już nie myliła z miłością. To była czysta ambicja. W ciągu następnych godzin przygotowała wszystko. System monitorowania transakcji, dyskretną kamerę w biurze i pomoc Sergio. Miguel, nie wiedząc, że jest obserwowany, zaczął zbierać papiery, fotografować umowy i zapisywać rachunki oraz wartości. W piątek wieczorem Helena otrzymała wiadomość od Sergio. Został sam w biurze, grzebie w rejestrze.
Tato, on dziś zadziała. Bądź gotowy wszystko potwierdzić.
Z samochodu zaparkowanego kilka metrów od posiadłości Helena obserwowała zapalone światła biura. Wyobrażała sobie, jak gorączkowo stuka w klawisze, czując ciężar czasu i długów.
Właśnie przelał 100 tysięcy euro na osobiste konto. Mam dowód. Zadzwońcie na policję.
20 minut później Miguel był skuty kajdankami w biurze. Próbował wymyślić historię o pilnej inwestycji, ale dokumenty, nagranie i przelew mówiły same za siebie. Następnego dnia wieść rozeszła się po wiosce. Zięć aresztowany za próbę defraudacji środków rozniosło się z ust do ust. Miesiące później Miguel został skazany za nadużycie zaufania i oszustwo. Helena złożyła pozew o rozwód i ponownie podpisała się Duarte. Posiadłość pozostała nienaruszona. Luisa ukończyła studia i zaczęła pracować w lokalnym szpitalu. Rok później Helena była na tym samym targu, gdzie lata wcześniej poznała Miguela. Elegancki mężczyzna podszedł do niej, celowo zrzucił jej torebkę z owocami i zaoferował, że zapłaci.
Nie trzeba, znam ten trik.
I odeszła, czując się lżej niż kiedykolwiek. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to już wiesz, że w tej społeczności nie tylko opowiadamy historie, pokazujemy, czego się z nich uczymy. Bardzo interesuje mnie twoja szczera opinia. Na miejscu Heleny, czy zrobiłbyś to samo? Podziel się swoją historią w komentarzach, powiedz nam, czy kiedykolwiek widziałeś kogoś, kto próbował manipulować w ten sposób i czego nauczyłeś się z tego wideo. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to jest ten moment. Dołącz do nas, aby oglądać więcej intensywnych, inteligentnych historii pełnych zwrotów akcji. Tutaj każdy film jest stworzony tak, abyś poczuł, że warto było zostać do końca.